Spotykamy się tutaj na akwenie Dębowa w gminie Reńska Wieś. Trwają nasze ćwiczenia naszej jednostki ratowniczo-gaśniczej numer dwa w Kędzierzynie-Koźlu, a ćwiczenia będą trwały przez trzy dni. One są organizowane w ramach akcji Bezpieczne Wakacje. Celem tych ćwiczeń jest przede wszystkim doskonalenie ratowników zatrudnionych w naszej jednostce przy ratowaniu osób poszkodowanych na wodzie. Wykorzystujemy do tego celu różne techniki ratownicze, między innymi przyrządowe lub bezprzyrządowe. Tutaj jest również ćwiczone ustawianie łodzi, zapoznanie się ogólnie z terenem, z miejscami do slipowania łodzi, oczywiście podejmowanie osób poszkodowanych z wody przy pomocy bojki, przy pomocy rzutki ratowniczej. Oczywiście jeszcze będzie wykonywane nurkowanie, czyli zejście ratowników pod wodę celem przeszukania dna w poszukiwaniu osoby poszkodowanej. To będzie ćwiczone tutaj na akwenie Dębowa.
Priorytet jest taki, że dbamy o swoje bezpieczeństwo.